easy man

No coś ty sam czy Dziękuję. Dziękuję. na pisie Dziękuję. z Dziękuję. nie Dziękuję. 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 Trzeba szybko otworzyć te drzwi idź, osłonimy cię! Śmie nie działają. Przejście zablokowane. Na koto! Zamykaj to, bo dostaniesz kulkę! Kurwa! Ogień zaporowy! Nikt nie może przejść przez te drzwi! Nie Legion, można na ciebie liczyć. Shepard, musisz to zobaczyć. Co się stało? O Boże, ofiary, wielkich katastrof. jeden z zaginionych kolonistów. A wiem kto to jest oczywiście. Much. Jest ich więcej tutaj. Na boga, ona wciąż żyje. raz <Szyskuj> <zyskuj> broni kurby Może jest jakiś przycisk <zyskuj> A tu nasza to toczątna Chakłas, jak się Pani czuje? Shepard, Ty... wróciłeś po nas. Nie poszucamy naszych. Dzięki Bogu, że dotarłeś tu na czas. Jeszcze kilka sekund i... nawet nie chcę o tym myśleć. Koloniści zostali... przetworzeni. Te roje małych robotów, one rozpuściły ich ciała, zrobiły z nich szarą ciecz i przepompowały ją przez te przewody. W jakim celu? Jaki mają w tym cel? Co robią z naszym materiałem genetycznym? Nie wiem. Cieszę się tylko, że udało ci się tu dotrzeć zanim to przydarzyło się nam. My również, ale wciąż mamy zadanie do wykonania. Do tej pory nieźle nam szło. Miejmy nadzieję, że wytrzymamy do końca. Joker, możesz określić naszą pozycję? Tak jest, komandorze. Wszystkie te przewody... Dokładnie nad wami. Drogę blokują drzwi awaryjne, ale jest drugie pomieszczenie, które przebiega równolegle do waszego. Nie polecam tego rozwiązania. Odczyty cieplne wskazują, że w tym pomieszczeniu roi się od poszukiwaczy. <coughs> ich za dużo, żeby środki Mordina były w stanie ochronić was przed wszystkimi. Muszę ci... biotyka. Czy moglibyśmy stworzyć pole biotyczne, które nie pozwoli im się do nas zbliżyć? Tak, to chyba możliwe. Nie dam rady ochronić wszystkich. Ale mogłabym zabrać ze sobą mały oddział, jeśli będziemy trzymać się blisko siebie. Ja też mogę to zrobić. Teoretycznie każdy biotek się do tego nadaje. Szepard, kto ma wykonać to zadanie? O Boże. Tu mamy działania oczywiście, morin samara i ja poprowadzimy mały oddział przez roje poszukiwaczy. Samara. Zostali użyją głównego przejścia. To będzie dywersja. Otworzymy drzwi awaryjne od drugiej strony i tam się z wami spotkamy. Kto poprowadzi oddział dywersyjny? O, Boże, ile mam tego wybierać? No, na pewno nie oni te wnioski, to raczej no. Twardy wóz, jakiś tamty Dywersja damy, Kasiu mi już zobaczył. Odwrócę ich uwagę, ty wkradnij się od tyłu. A co ze mną i z resztą załogi, Shepard? Nie nadajemy się do walki. Komandorze! Nie możemy sobie pozwolić na powrót, Shepard. Nie teraz. Nie poradzicie sobie bez pomocy. Kogoś z wami wyślę. Jacob. No, nic nie wiem. No, no właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie, właśnie. Nic nie wiem, Jacob. Wpierdalań. Joker, prześlij mi współrzędne strefy lądowania. Tam się spotkamy. Wszyscy już wiedzą, co mają robić. Ruszajmy. No właśnie. Ruchy, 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 ruchy. No, nie mam koba, ale jest smutne. Dobra. Shepard. Właściwie, może mamy broń jakieś. nieokoręczne, nie ma nic, jakieś tam XD. O! Bierzesz. A ty pani zajdzie, co pan tu ma? Szmija. jakaś tam... Jest nowsza, to jest nowe. Chociaż zbiera, czy coś, to widziałem. Nie. Mi nie wygląda fajnie. Wycofuję się. Trzymaj się blisko mnie, komandorze. Poczekajcie, Patrz. Ja nie mogę w wierzy, to wierzyć, że zrobiliśmy giga, lol. Cholera. Roje zakłócają kontakt radiowy. Jesteś na to gotowa. Chodźmy, komandorze. Nie mogłaby tego pola zmniejszyć, żeby tyle energii nie wydawać. Nadchodzą. Patrzcie tylko na... nas! Kiedy będziesz go gotowa do drogi, komandorze? Ona jest poza tym młodszy od swojej matki, może wytrzyma, bo chociaż już widać, że coś zwalnie, bo jej matka, ona już tam później stopała nie? Ale doszliśmy Pierdolaj. Zauważyli nas. zajdzie, pokaż co masz. Fuck. Daj znać, jak będziesz gotowy ruszać dalej. Otóż... mój dawaj, celownik, przybliżaj oh. droga wolna. Daj znać kiedy będziesz gotów ruszać dalej. Chodźmy Dobra. czas zmienić amunicję. Popatrz, no mogłaby zmniejszyć to pole, to załóżmy gdzieś połowę mniejszego kręgu, żeby po prostu żyć, trzymać pole, i się po się jak nie męczyć, coś. Halo! Jest tyle sposobów różnych. O, amunicja. <tryk> <tryk> Może dojść do ostrej strzelaniny. Utrzymam tę pozycję, dopóki nie będziesz gotów. <tryk> za co koniec No już mogę Czy jeszcze sieci kampi na mnie Wiesz, kurwa. bariera wy, Wytrwy, dobra co, zobaczymy. Dobra, muszę powtórzyć tą samą akcję tutaj i już mogę iść. Wychodzę komandorze Mogło ona się ciągnie. Panie, to wyglądało Kurwa, wypierdala, co tu władzisz? Ile tylko zdołam! Dojdziesz, kobieto, dojdziesz już niedaleko.